Kolejny odcinek miał być z dekorowania mieszkania. Będzie on, ale teraz y, nagrywam dla Was taki mały filmik pogadankowy, co tam u mnie, bo no teraz jestem chora, więc mam trochę czasu i uznałam, że to będzie taki w miarę spokojny, taki refleksyjny, jesienny odcinek. Właśnie sobie pogadamy, więc na spokojnie możecie sobie, nie wiem, coś tam robić w tle. Jak widać, mam tutaj y, ozdoby jesienne po kolei, aby po prostu coś tutaj się działo w tle, bo też na łóżku samym to tak, no, jestem dzisiaj liskiem <laughs> i mamy świeczuszkę. Mam nadzieję, że mi się tutaj nic nie wywali, bo to jest na praktycznie łóżku, ale na tym jakby kawałku do położenia ręki, żeby oprzeć się, wiecie. Ale jest stabilnie, bo na przykład wolę tutaj, żeby to stało, niż żeby gdzieś na łóżku, bo tutaj to wiadomo, ja się gdzieś przekręcę i to się będzie też ruszać, a tutaj to sobie stoi oddzielnie, więc na razie jest bezpiecznie. <laughs> Mam też herbatkę w tym kubeczku jesiennym z sówką. Jeszcze nic nie jadłam, chociaż już troszkę jest późniejsza godzina. Ale też dlatego, że po prostu wczoraj miałam już iść do pracy i poszłam na dwie godzinki, później wróciłam i to no, z samego rana poszłam. Byłam po prostu zmęczona i spałam dłużej. Miałam wstać wcześniej i coś poogarniać właśnie w mieszkaniu, nagrać to i może coś ugotować, a wyszło jak zwykle. Ale chcę w końcu coś nagrać, bo no kurczę, no jesień jest, ja tak bardzo lubię tą jesień, tak mam taki sentyment trochę do niej z odcinkami, bo sporo też filmików było takich jesiennych i nawet nie tyle, że teraz, ale często też nagrywałam w jesień, nawet na sami start, tam wiecie, tam jakieś unikaty, jakieś tam jesienne motywy i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, to M S P to już trochę stara era, ale no jest sentyment do tego. Chciałabym trochę wrócić na ten kanał. Nawet Miłosz mnie przekonywał, żebym wróciła na Samistar, chociaż nie wiem, czy tam jest w ogóle jeszcze sens wracać cokolwiek. Chociaż nie wiem, może byście chcieli, tak żebym też i tam wróciła. Tyle, że tam to głównie było M S P, więc tak nie wiem, co bym tam mogła robić, jak teraz zbytnio nie gram w M S P. I w ogóle co wy byście chcieli zobaczyć na tym kanale? No może na Samistar kiedyś, nie wiem, może tam wrócę <laughs> kiedyś, nie mam pojęcia. Bo to właśnie dużo się działo przez te wszystkie zmiany tutaj u mnie. Nie dość, że właśnie zmiana kanału, to jeszcze trochę zmiana tematyki, bo na początku tam głównie siedziałam tam w tych sprawach graficznych, ale nadal z M S P i później tak przeszło z powrotem na te M S P. Później już zaczęły się vlogi i, i tak zostało z, ze mną, że tak Głównie z twarzą się pokazuje i tak dalej. Więc jeżeli oglądacie to jeszcze, <laughs> to napiszcie mi w komentarzu, proszę, każda osoba, która to teraz ogląda, cokolwiek, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Bo mam kilka pomysłów, ale nie wiem, czy chcecie to oglądać po prostu, bo sporo jest takich też rzeczy na innych kanałach. Przykładowo zazdroszczę niektórym takiej już jednej tematyki, coś w stylu Glam Pauli na przykład, że w sumie codziennie wrzuca praktycznie to samo, czyli otwieranie kalendarzy adwentowych, a i tak raczej spora liczba osób to ogląda, po prostu nawet nie ze względu na to, że chce kupić te kalendarze, ale tak o, bo w sumie fajnie się słucha, popatrzy, co tam jest ciekawego. No i taki, taki jesienny klimacik właśnie jest, tak już zimowo nawet bym powiedziała. Ja sama, yy, wracając właśnie do kalendarzy tych, już kupiłam <laughs> dwa kalendarze adwentowe i nie wiem, czy bym otworzyła je tak po prostu. Mogłabym w sumie, jeżeli byście chcieli. Ewentualnie zostawiam po prostu je na grudzień, na vlogi może jakieś, bo też bym chciała, chociaż no to jest ciężkie w moim wykonaniu, bo jednak i praca i wszystko. I po prostu ja jeszcze nagrać to okej, ale potem zmontować, to mnie tak męczy momentami to wszystko. Bardziej, że czasem to po prostu wrócę po pracy, rzucę się na łóżko i mi się nic nie chce. Muszę poogarniać właśnie, poozdabiać to mieszkanie, bo nadal jest tak średnio, trochę rzeczy powystawianych już jest, ale nadal jeszcze tak nie do końca mają swoje jakby takie miejsce już wybrane, bo chciałabym, żeby to jednak jakoś miało ten swój ład i porządek, że leży to po prostu tak jak miało być tam w moim tam wyobrażeniu jakimś, a nie, że tak jak ta ozdoba moja, ta, te liście, wiecie, co tam wcześniej pokazywałam wam, to w sumie miało to być w jakimś wazoniku, ale nadal nie mam jakiegoś takiego fajnego wazoniku, więc chyba raczej pozostanę po tym wazonie. A no niestety jeszcze w tym wazonie, co kupiłam, to były kwiaty i nie miało to w sumie miejsca, gdzie to wsadzić, bo nie mam więcej wazonów niestety. No aż tak z kwiatami to ja nie, nie chodzę. No i po prostu nie miałam gdzie włożyć te liście, ale <laughs> chciałam już gdzieś to postawić, więc po prostu wsadziłam w papier kuchenny. Tak, pięknie to wyglądało w kuchni. Też kilka rzeczy dokupiłam, takich, nie wiem czy wam mówić to, bo bym chciała też wam to po prostu pokazać na vlogu, jak będę to nagrywać. Ale już kilka takich rzeczy, no wiadomo, jeszcze jesiennych, ale też już troszeczkę pod Halloween. Chociaż nie chciałam jakoś dużo w tym roku na Halloween też kupować, bo po co mi to? Bardziej jesień ta jest taka długa, a Halloween to w sumie tak Powiedzmy sobie szczerze, ostatni może tydzień października, może chwilę przed jest taki jeszcze boom na te Halloween, a potem jak już się zaczyna listopad, to zaraz święta, zawsze święta, <laughs> już pierwsze reklamy świąteczne, już po kolei wszystkie ozdoby świąteczne, chociaż teraz to wszędzie to po kolei się jeszcze szybciej to wszystko zaczyna, w Action już są święta, gdzieniegdzie też już widziałam w Pepco jakieś tam świąteczne powoli rzeczy wdrażają, więc no niby do świąt jeszcze tam jest kawałek, a jednak nie, <laughs> jednak już, już wszędzie się zaczynają. Chociaż teraz jak ta jesień jest, to ja bym chciała ją jakoś wykorzystać tak w miarę porządnie, czyli jeszcze tam ponagrywać dla was jakieś tam jesienne materiały w stylu coś tam może gotowania jakiegoś, ale to bardziej na vlogach pewnie by było po prostu. Jakieś pierniczki, jakieś ciasteczka właśnie z dynią, czy tam z jabłkami coś, te takie jesienne po kolei właśnie jedzonka. W tamtym roku pamiętam też nagrałam, jak robiłam ciastka z dynią i były naprawdę dobre te ciastka, tylko z tego, że ich nie wstawiłam w ogóle jak to robiłam. Bo to też jakby miało być w vlogu, a później tak, nie wiem, w sumie w tamtym roku to ciężko było w ogóle z moim montażem. Pamiętam, tyle filmów ponagrywałam. Teraz też <laughs> nawet w lato nagrałam sporo i no nie widzieliście tego, nie widzieliście i no nie mam. Nie wiem, czy wstawić to może kiedyś jako wspomnienia, bo teraz przykładowo mogłabym, bo nawet jest jesień tak jak wtedy była, że też sporo takich rzeczy typowo jesiennych robiłam. Tylko to już nie byłoby tą samą jakością, może nie wszystko, bo wiadomo, w wakacje nagrywałam tym aparatem, tą kamerą, dlatego no jest ta sama jakość, tylko że jest no ciupkę wstecz, trochę wcześniej i jak jest lato, tak średnio teraz, albo mogę po prostu taki odcinek wspomnieniowy, żebym sobie coś tam gadała, bym pokazywała wam kawałek nagrań, opowiadała wam, co się działo. W sumie to by był nawet spoko pomysł, mi się wydaje, o ile byście chcieli to zobaczyć, bo to też tak wiadomo. Zawsze to jak ta jesień się zaczyna, to też tak wszystko spowalnia moim zdaniem. Ta pogoda się robi taka ponura na dworze, choroby się zaczynają <laughs> właśnie, mnie też gardło tak boli. Co chwilę się pocę, a to po jakichś tabletkach, a to po prostu, że wypiję troszeczkę herbatki, to już, już czuję, że się pocę. Wstaję rano, to też cała spocona. Tego nie lubię akurat w jesieni. I niestety zawsze jak w tamtym roku tak samo było, jak Miłosz był chory, to i ja byłam chora. Jest tak samo, Miłosz też jest chory. W sumie Miłosz był pierwszy chory, potem ja się zaraziłam i teraz Miłosz znowu jakby jest chory, bo jakby mu przestało to wszystko, bo już powoli on tam zdrowiał. Ja zaczęłam chorować mocniej. Wcześniej tak jakoś jeszcze, jeszcze nie za bardzo to wszystko, tam tylko że gardło mnie trochę bolało. A potem on wrócił do pracy, ja no właśnie zostałam w domu, no i teraz znowu zaczyna chorować, więc nie wiem, nie wiem jak to <laughs> będzie, bo co chwilę coś, no dosłownie. Ale fajnie, że mogę wrócić do na przykład tych herbatek, do kakałka ciepłego, Chociaż w lato wiadomo, też czasem się coś tam zdarzało, chociaż już po prostu piłam bardziej to na zimno. Teraz to mi się wcale nie chce zimnego. Jak non stop sobie piłam zimne kawki z mleczkiem, albo specjalnie zostawiałam na dłużej, żeby to powstało, żeby było chłodniejsze po prostu. Teraz, teraz od razu piję wszystko, jak, jak zostawi mi się gdzieś, to później narzekam, że kurczę, zimne już jest. Lubię też sobie coś pooglądać, wiadomo, jak to jesieniara typowa, kocyczek, tutaj jakiś YouTube, Netflix, coś tam leci. Chociaż też dawno w sumie nie oglądałam Netflixa. Teraz zazwyczaj po prostu YouTube leci, jakieś dramy, jakieś pierdu pierdu. Fajnie by było coś wrócić do oglądania typowego takiego jesiennego klimatu. Ja zawsze po prostu, jak czuję tą jesień, to bym chciała nadrobić tam, w sensie nadrobić, wrócić do poprzednich takich moich serii, co oglądałam, typu Sabrina, typu Pamiętniki Wampirów, nie wiem, tak po prostu lubię te, albo może do Słodkich Kłamstewek bym wróciła, bo tam wszystkiego w sumie nie obejrzałam, a to też taki był jesienny, dosyć taki mroczny ten klimat. Ja lubię, jak jest coś takiego mrocznego na jesień, takie już bardziej pod Halloween. No i wiadomo, właśnie takie chłodniejsze pory, coś, jakieś zagadki, coś ten. Pamiętam też y, były takie horrory serialowe, typu tam te Czarne Lustro było, to też obejrzałam tam wtedy wszystko, ale to to takie, no jeden odcinek to coś innego, więc tak po prostu taki krótki film. Ale też bywały tam jakieś takie typowo jesienne, takie horrory, coś, nawet już nie pamiętam tych nazw. Pamiętam, coś było z mszą, z takim nawiedzonym domem, coś. Też tak samo muzyka, już taka spokojniejsza, bardziej chilloutowa, taka, taka po prostu, żeby sobie leciała gdzieś w tle. Nadal oczywiście ja jestem bardziej elektryczna baba i wolę takie troszeczkę mocniejsze brzmienia. Nawet nie, nie że takie mocne, mocne typowo, <clears throat> że mroczne klimaty, tylko takie, no, typowo elektryczne, wiadomo. No, no niestety dziewczyna na początku nagrywała, ja oczywiście o, o mnie chodzi, <laughs> z N C S-ami. <clears throat> Do tej pory zostało mi takie, takie elektryczne właśnie brzmienia. Może nie tyle już takie mocne jak właśnie N C S-y typowo, że tam refren to zawsze jakaś electric muza mocna, mocna. Tylko już, o Jezu, <laughs> chrypa. <clears throat> Klaudia, dasz radę. Trochę gadasz, no ale spokojnie, jeszcze, jeszcze trochę możesz. Ale coś takiego właśnie na jesień. Fajnie sobie puścić takiego jeszcze klimatycznego. Tym bardziej, że no właśnie zaraz to znowu będą już święta, to będzie wszędzie leciało świąteczna muza, świąteczne jakieś kolendy, piosenki po kolei. Teraz znowu wróci moda na wszystkie jakieś płaszczyki, kożuszki i wszystkie inne ciepłe szaliki, rękawiczki, bo Niby wrzesień był taki dosyć jeszcze ciepławy. No wiadomo, poza tymi deszczami, ulewami tamten, no ale no nadal było ciepło w miarę. No teraz to już zaczyna się, zaczyna się jesień. Jesień, dosłownie jesień. Wiadomo, liście to już po kolei są na tych drzewach wszędzie, gdzieniegdzie już pospadały, nawet dawno temu, ale gdzieniegdzie to już naprawdę się sypie. Ale ja lubię te wszystkie właśnie takie brązy, pomarańcze, czerwienie. Dlatego też te ozdoby wszędzie są po kolei. To ja, ja lubię takie romantyzowanie tej jesieni, jak to mówią. Chociaż jest ona też taka ponura dosyć. Trzeba jakoś sobie radzić z tym. No ale te wszystkie aromaty, te właśnie korzenne. Też sobie muszę właśnie coś zrobić takiego, takiego typowego, z cynamonem coś, takiego maślanego, nie wiem. Teraz też y, wczoraj, przedwczoraj też sobie piłam, a to jakieś herbatki z tymi wszystkimi przyprawami do grzanego wina i w ogóle właśnie no cynamon, kardamony, goździki, wszystko, wszystko. Bo też i to lecznicze jest bardziej. No i wiadomo, fajnie też sobie coś takiego wypić po prostu nawet z mleczkiem. Przepraszam Was w ogóle za ten cień tutaj z boku, ale no już mam tej komputery, akurat tak światło leci jakoś w tą stronę i tak dziwnie cień odbija, niestety. Też od kilku już dni sobie zaświecamy świeczki i fajnie, fajnie, ja lubię tak jak coś po prostu tak pachnie, tak cieplej jest, milutko. Jeszcze te akurat świece z tym drewnianym knotem, to fajne też te dźwięki wydają. Teraz też mam tą odpaloną i jest to tak po prostu przytulniej, tak milutko. Więc fajnie, fajnie tak sobie czasem odpocząć od tego codziennego pośpiechu. Teraz w trakcie choroby właśnie dużo myślałam sobie o tym wszystkim, dlatego też nagrywam ten filmik. Chciałam tak sobie pogadać i, i właśnie zobaczyć w ogóle, jak to to obejrzy. <laughs> No bo wiadomo, no ja to też nie jestem regularna w tym wszystkim. A szkoda, bo kiedyś to kuźwa non stop nagrywałam, jak pamiętam. Na sami start to odcinki były coś praktycznie codziennie, <laughs> co drugi dzień. Teraz tak, jeżeli wrzucam raz na pół roku, to kurde ciężko. Tym bardziej, że u mnie też nie ma jakiegoś nie wiadomo czego na kanale. Bo jednak nie wiem, czy wam się nie znudziło już na przykład M S P? Bo pewnie spora część jeszcze z mojego kanału jest y, takich ludzi, co ogląda i nagrywa i po prostu gra w M S P. Ja momentami starałam się wrócić do tego, nawet mi się dosyć udawało. Sobie grałam, a to na tym M S P dwójce, a to na jedynce normalnie. Nawet mam jeszcze V I P-y pokupowane, jak były jakieś przeceny. Tak wiecie, bo w sumie można sobie kupić nie tyle, że na koncie, ale można też, jak wchodzisz po prostu na stronę główną M S P, tam na dole jest, żeby kupić V I P-a i wtedy sobie możesz go kupić po prostu i kiedyś tam, kiedyś tam na tym koncie go jakby odpalić, ruszyć tego V I P-a, wpisując kod, no i będziesz miał V I P-a. No i ja tak sobie zrobiłam raz, jak była promka.
To kupiłam sobie tego V I P-a i on już no trochę czeka, nie powiem. <laughs> No bo tak chciałam po prostu mieć coś na kiedyś, na wszelki wypadek, bo wiadomo, teraz te ceny też mega drożeją i na M S P tak samo. A ja jeszcze kupiłam, jak w miarę było taniej, to jeszcze była promocja, to, to wtedy było za sto pięćdziesiąt złotych tam z groszami, sto pięćdziesiąt trzy czy jakoś tak. Oczywiście V I P-a na rok, więc jest kupiony, ale czy ja go kiedykolwiek wykorzystam, nie wiem. Prędzej może bym zrobiła dla Was jakieś rozdanie kiedyś, bo też nie widzę sensu tylko po prostu wpisując go na Samancie, czy tam, nie wiem, na Wence, czy gdzieś tam. Jeżeli po prostu był i sobie wejścia przykładowo przez tydzień bym wchodziła, grała, a potem znowu mi się to znudziło, bo jednak no tak to zazwyczaj teraz u mnie wyglądało. Nawet jak wracałam, to wracałam na miesiąc, a potem znowu mi się nie chciało. No bo to jednak jest fajna gra, ale no po jakimś czasie to się nudzi, bo tam nie ma za dużo roboty, tyle że zdobywasz level, zbierasz tam jakieś unikatowe rzeczy, przedmioty, ubrania, no i wiadomo, tam jakieś stroje sobie możesz wymyślać, no ale tam typu jakieś artbooki, filmy, coś tam, to nie wiem, czy ktoś jeszcze w ogóle się w to bawi aż tak. Tak, żeby to robić dalej, jak to później weszła ta era seków i w sumie tylko po to głównie, aby wbijać level. Przez wakacje też sporo czytałam i też tak myślę, że mogłabym wrócić teraz też do czytania jakichś książek, bo sobie na wakacje włączyłam yy, Empika, bo tam miałam coś tam promocję jakoś, wiecie, że dwa miesiące za darmo czy coś takiego, a potem płacisz, ale można wyłączyć i sobie tak czytałam przez wakacje. Niestety nie doczytałam jednej książki i teraz trochę ubolewam nad tym. Pozostało mi dosłownie chyba z sześćdziesiąt stron czy coś takiego, więc zaraz koniec, bo tam tych stron to było ze czterysta, jak nie więcej. No i nie wiem, albo kupię kiedyś coś właśnie znowu z tym Empikiem, albo może bym ogarnęła sobie tą książkę, ale no, no nie jest też sens taki, żeby kupować, tym bardziej, że niby fajnie jest to zbieranie tych książek, moja siostra sama zbiera te książki po kolei, kupuje, chociaż teraz rzadziej wiadomo, bo już ma ich multum, ale właśnie nawet sporo książkar tych wszystkich na YouTubach i na Instagramach i tak dalej. Dziewczyn po prostu zbiera różne książki, przeczyta je i to po prostu leży jako kolekcja. Niby fajnie to wygląda, ale sporo miejsca też zajmuje, to sprzątać potem, a i tak zazwyczaj się już później do nich nie wraca, do tych książek przeczytanych, więc nie wiem, co, jak, jaki to jest sens. Fajnie to wygląda, naprawdę. Niektóre, jak ja widziałam jakieś na Pinterestie kompozycje z tymi książkami, wiecie, półki, że sobie siedzisz na fotelu jakimś, za tobą jest tak y, Te książki na półkach takie, jest taki kącik do czytania, yy, jakieś okno gdzieś tam, nie wiem, to, to, tego jest multum różnych właśnie takich yy, rzeczy. A ja też właśnie już rok tutaj mieszkamy. Rok z Miłoszem mieszkamy w tym mieszkaniu. Za jakiś czas będzie trzeba myśleć nad zmianą mieszkania. A fajnie było kupić, bo jednak też takie cały czas płacenie za wynajem, to już chyba lepiej kredyt nawet wziąć, płacić praktycznie to samo co miesiąc i mieć coś swojego po prostu, bo kurczę, no cały czas wynajmowanie to w sumie nic po tym nie ma. Nawet nie mogę nic powiesić na tych ścianach, bo kurczę, to trzeba albo wiercić, albo jakbym przykleiła nawet coś na te wszystkie, no wiecie, takie są tak, tak, takie kleje, że tam się to później odlepia normalnie wszystko. To i tak nie wiadomo, co by było z tymi ścianami, może by została jakaś plama po tym, albo by się oderwało razem z kawałkiem farby i potem to jeszcze to albo by poszło z kaucji, albo to jakoś, nie wiem, nie mam pojęcia. Więc wolę po prostu nie ryzykować i no niestety jest troszeczkę pustawo na tych ścianach. My też staramy się w miarę tam jakieś półeczki dostawiać. Mamy sporo właśnie, a to teraz nowa jest półeczka w tym rogu, czyli jakby wejście jak jest, to jest obok y, nowa taka półka y, a la garażowa, coś tego typu. Pokażę Wam kiedyś, tylko muszę trochę ogarnąć tutaj, bo też jeszcze jest dosłownie ona, ale bo tam my wkładamy rzeczy w kartony. I dobrze by było, jakby te kartony były jakieś spójne, a my mamy po prostu jakieś kartony po jakichś zamówieniach, po, po czymkolwiek, dosłownie po butach nawet, żeby po prostu coś tam powkładać i wsunąć w ten regalik. No i to wygląda tak o po prostu. Jest, bo jest. E, na pewno kiedyś tam trochę to bardziej ogarniemy. Na razie sobie to stoi po prostu. Ale tak samo i w kuchni mamy e, dostawioną półeczkę na e, blacie kuchennym, co Miłosz robił. Dodatkowo też jakiś czas temu kupiliśmy do łazienki jedną taką dosuwaną półeczkę pomiędzy ścianą a kibelkiem, więc sobie można wysuwać, chociaż ja po prostu tam poustawiałam sobie kosmetyki. No i po prostu wyciągam, wiecie, bo to jest tak, pokażę wam kiedyś na pewno też. Na razie wam mówię mniej więcej, co tutaj się dzieje. Trochę się pozmieniało, chociaż nie powiem, że jakoś dużo. Na pewno jest bardziej dla nas to przystosowane, bo jest po prostu więcej miejsca, żeby coś pochować, bo jednak to jest kawalerka dla jednej osoby. My tutaj mieszkamy jako dwójka, więc no trochę jest y, dla mnie przynajmniej tak niezagospodarowana ta przestrzeń, że kurczę, te ściany są takie pustawe, można by było jakieś półeczki dać nawet w górę albo coś, żeby wisiało, tak żeby można było jakąś szafkę otworzyć, nie wiem, cokolwiek. A tu jest tak pusto dosłownie. Fajnie, tak minimalistycznie, ale ciężko właśnie z takimi rzeczami, żeby coś pochować po prostu. No dramat jest.
Trzeba później wywozić to z powrotem rzeczy do rodziców. Więcej zabawy tylko. Ogólnie to będę musiała za chwilę kończyć, bo już mam końcówkę baterii, a nie podładowałam sobie wcześniej e, kolejnej, więc troszeczkę lipa. Ale co, dbajcie o zdrówko, bo kurczę, nie polecam być chorym. Wiadomo, fajnie sobie tak czasem odpocząć, ale no jednak lepiej ten czas jakoś wykorzystać, a nie cały czas leżąc w łóżku. Więc a to jakieś ciepłe posiłki, a to herbatki, witaminki, bierzcie, bierzcie. Widziałam nawet sporo, ja jak byłam wczoraj u lekarza, to kurczę, <laughs> niektórzy w kurtkach praktycznie już pod zimę, poubierani, swetry grube, a niektórzy krótkie spodenki, krótkie koszulki. Ja nie, nie wiem, jak im tak ciepło, nie wiem. Dzieciaki, przestrzegajcie się proszę. Ja rozumiem, że nie jest wam zimno, ale uważajcie, bo to jest teraz łatwe do ten przeziębienia się, masakra jakaś. Wiadomo, też ja nie mówię, żebyście siedzieli tylko w domu, bo teraz to idealna jest jeszcze pogoda na takie spacerki, a to po lesie, a to po prostu gdzieś tak pochodzić, bo nie jest ani za gorąco, ani za zimno, więc nawet na jakieś bieganie czy coś to fajny czas, ale no różnie ta pogoda jest teraz, raz jest ciepło, raz jest chłodno, raz, raz coś, to tak, a to wiatry, a to jakieś deszcze, no lepiej uważać. Ja już powoli kończę herbatkę, a więc idealnie. Dziękuję, że słuchaliście mojej gadaninki. Spokojnego życia Wam, zdrówka. Teraz idealnie na jesień te właśnie aury takie emocjonalne, takie powolne życie, żeby Wam się właśnie odpaliło. <laughs> Póki jest jeszcze taka jesień, jeszcze taka milutka w miarę cozy. Bo zaraz to będą tylko przygotowania do świąt, to jest tylko bieganie, szukanie prezentów. Chociaż nawet i na Wszystkich Świętych to to samo jest, że zaraz trzeba latać i szukać różnych <laughs> zniczy. No teraz jeszcze póki tego nie ma, cieszmy się, odpoczywajmy, relaks, jakaś książka, jakiś film, świeczuszka, herbatka, kakałko, kawka. No i tak można żyć. <laughs> To co, to piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale, bo to jest dla mnie aktualnie rzecz yy, najważniejsza, żeby zobaczyć w ogóle, kto mnie jeszcze ogląda i wiadomo, z czasem to wszystkie te gusta się zmieniają. Może wcześniej oglądaliście coś innego, teraz byście chcieli obejrzeć coś innego, a ja jestem ciekawa, co lubicie oglądać, bo też yy, no nie chcę po prostu czegoś, byle czego wstawiać, tylko też jednak coś przemyślanego. Wiadomo, vlogi na pewno będą, bo po prostu lubię to robić, ale jakieś filmiki takie pogadankowe, może jakieś Q and A, może jakieś właśnie gry, jakieś unboxingi <laughs> kalendarzy adwentowych. Zostawiajcie łapki, subskrypcje, jeżeli tego nie robiliście, dzwoneczki, te sprawy. No i dzięki, dzięki wielkie. Ciepłej jesieni życzę i papatki!